Ogień w piekarniku. Jezu! Jezu! Jest! Siemano, z tej strony Oskar Macuk i dzisiaj będziemy latać tego Bonera, którego nie lataliśmy jeszcze w ogóle w tym sezonie, więc zapraszam. Jako że tutaj ogólnie wszystko żeśmy budowali i ten Boner trochę był taki w zapomnieniu, bo dojazdu do niego nie było, w zeszłą zimę się fajnie latało, ale potem został przebudowany. No i zrobiliśmy sobie tutaj taki składzik, można by było powiedzieć, z użytego drewna, który nie wygląda jeszcze zbyt pięknie, ale ogólnie musimy to posegregować, tylko chwilowo nie ma kiedy. No i jak widzicie, to lądowanie strasznie zarosło trawą. Więc naszą pierwszą misją dzisiaj z Karoliną jest to, żeby oczyścić to lądowanie całe, bo właściwie dojazd już jest, myślę, zagęszczony. Step down jest nowy, więc powinna być prędkość. Mam nadzieję, że nie będę miał case'a jak Seba kilkanaście odcinków temu. No i co? Będziemy latali? Może jakieś sztuczki wreszcie. Nie latałem Bonera bardzo, bardzo długo, a mega się jaram, że on wreszcie działa i że będę mógł z niego sztuczkować. No i standardowo zobaczymy, jak będzie, więc widzimy się zaraz na górze. Można powiedzieć, że jest trochę oczyszczone. Muszę powiedzieć, że bardzo mocno piach się pod tym zagęścił. Mimo że to jest taki, wiecie, czysty piach, to bardzo, bardzo się zagęścił z powodu chyba tego, że długo leżało. Więc teraz zrobię sobie taki mój trik, żeby sprawdzić prędkość, że skoczę z Bonera na bok. Mniej więcej wymierzę prędkość, no i zobaczymy, jak będzie. Co prawda to jest trochę hardkorowo z hamowaniem, bo jest taka kupa piachu, która kiedyś będzie quarterem, ale na razie nie mamy czasu, żeby to zbudować. Ale przynajmniej się wbije, no to nie wylecę gdzieś za płot, więc ogólnie nic mi się nie stanie, tylko może być śmiesznie. Jak widać, najazd jest ogólnie mega spoko, tutaj jest fajnie zrobiony, zagęszczony i twardy. Tyle, że z racji tego, że lądowanie jest miękkie, bo jest sucho, to położyliśmy na nie folię, żeby dało się po nim latać. A jak widzicie, ta folia wymaga tego, że ja muszę tutaj skręcić po tym i trochę się tego cykam, nie ukrywam, bo skręcanie na folii przy dużej prędkości po skoczeniu step-downa może być ciekawe. No ale jakby nie mam innego wyjścia, więc zaraz sobie to zrobię. Ale jeszcze zanim zacznę skakać, sobie trochę polatam małą hopę jakieś posztuczkuję, żeby się trochę rozgrzać, bo wypadałoby troszeczkę. Fajnie, powiem wam, że po tej folii wcale nie tak źle się lata, jakby się wydawało. Co prawda jak się wyląduje krzywo, to ona się zawija i się rwie, więc trzeba lądować prosto. Ale jest całkiem szybko. Tu jeszcze trochę ubiłem na czubku, więc fajnie. Ogólnie step down jest picobello. Uhuhu! Yo!
Pył się taki zrobił na tych lądowaniach. Muszę sobie jakieś tu gliny wreszcie nawieźć. Bo jest hardcore, nie padało tak długo i tam to się tak zakopuje, że ciul. Ale będzie dzisiaj boner leciany. Może sobie bym olda pyknął z tego step downa. Oj! Polecę sztuczki i potem 3 szóstkę z dropa na tą folię. I to jest dobry sprawdzian, czy będę lądował prosto, czy nie. Jak wyląduję krzywo, to mnie zmuci i wywróci. Jak wyląduję prościutko, to wyląduję dobrze. To taki dobry test. Właśnie tak się stanie, jak wyląduję krzywo. Idealnie prościutko, jak widać. Także nic mnie nie zatrzymało. W ogóle flip 2 bar z pierwszej próby. Zadanie jest takie, żeby polecieć step downa, postarać się tu wyrobić na tej folii. Wjadę sobie na Bonera i skoczę na razie w lewo, żeby zobaczyć mniej więcej, jaka jest prędkość, żebym mógł się później odnieść, czy dolecę, czy przelecę, czy w ogóle jak to jest, bo nie mam pojęcia. A, żyję! To jest trudniejsze niż sądziłem, skręcenie w locie, ale prędkość jest taka, że właściwie się nie dowiedziałem nic, muszę jeszcze raz, może trochę szybciej, ale raczej będę musiał cisnąć szybko, już to czuję, że raczej będzie nie dolocie. Podejście drugie. Wow! No nie wiem. <laughs> Jest tak, że muszę jechać szybko, jak mi się uda, to może mi się uda, że dolecę. Super, lecę. Jezu!
Oh my god.
Dobrze, dobrze! Doleciałem, to znaczy super. Już ogień w piekarniku. Uff. Uff, Jezu! O. Dobrze, dobrze! Doleciałem, to znaczy super. Plus jest taki, że starczyło mi prędkości. I pewnie gdybym się wybił, to w miarę byłoby spoko. Co prawda jak do takiego dużego przelotu lądowanie jest stosunkowo małe, muszę przyznać. I trochę walnąłem mordą w przeciwstok, ale jest i tak całkiem fajnie. To znaczy, że lecę jeszcze raz. O, jest! O! Teraz było wszystko dobrze, tylko tyle, <laughs> że lądowanie jest ubite i pod tym jest twarde. A na wierzchu jest miękki piach. Jest tak, lądujecie, wbija was, przyspieszacie, a potem lądujecie w miękkim piachu. No i jest manual. I tak to się kończy. Więc jeszcze mała tutaj poprawka.
Jest. Przeżyłem. Fajnie jest. Musimy rozkopać lądowanie i będzie można mega sztuczkować. Ale powiem wam, że jest szybki, jest duży. No i to lądowanie twarde jak cholera. Jest taka warstwa z 5 cm miękkiego piachu, a pod tym gołębie. Ale fajnie, dużo, dużo płynniejsze jest lądowanie, bo było takie wcześniej niefajne. Jezu! To jest hardcore, nie? Powiem wam, że póki się tego nie rozkopię, to się nie da, bo tu jest takie przyspieszenie. Tu jest 10 G.
Go.
Ujej! Potrójne kombo jeszcze raz. Test Bonera zaliczony, więc jestem podjarany, ale że już słoneczko zachodzi, to jeszcze sobie porobię taką szybką sesyjkę techniczną. I najpierw spróbuję trik aka Prot Briela, który się nauczyłem, czyli wskok, tap na tylnym kole na półeczkę i zjazd na dół. To jest trochę tak, jakbyście się wybijali i w połowie wybicia chcieli walnąć przednim kołem w ścianę. No, powiedzmy trochę niezaliczone, ale jeszcze raz. O, pięknie. Dobra, to teraz kolejna misja. Salto na górę, do ninja dropa w dół. A co? To jest wariacja. Salto z zejścia z roweru. Super. Prawie. Wow! 3 szóstkę na górę i 3 szóstkę w dół robię. Wow, jeszcze raz. Jest! Wow! Ha! Super! To jest właśnie super, że się wychodzi codziennie i po trochu i codziennie się uczy nowych rzeczy. I fajnie to jest, bardzo fajne. Najlepiej tak zakończyć dzień, że się uczy nowych rzeczy. A żeby jeszcze lepiej zakończyć dzień, to najlepiej subskrybować mój kanał. Oskar Macuk, super kanał. Cześć! Chciałem wam powiedzieć, że już niedługo będzie odcinek w tym tygodniu z chłopakiem. Już możecie się domyślać, z którym ze Stargardu, którym powiedziałem, że go wezmę na MACUKyard i go wyćwiczę w jeden księżyc.
Zaprosiłem go tutaj i będę go uczył i będziemy śmigać razem. A jeżeli wy chcecie, żebym też z wami śmigał razem, żebym was tutaj przyprowadził i żebym was nauczał w jeden księżyc, to na spotkaniach takich, które robimy w miastach, wystarczy przyjechać, pokazać, że macie skilla tak jak on. Ja was biorę za darmożkę i ćwiczę. W jeden księżyc, wyszkolę was cały czas. Miałbym jeszcze wam powiem taki mój sekret. Karolina mi robi taki super shake potreningowy. Ja... Truskawki, jogurt i odżywka białkowa. Ja wam powiem picobello bellissimo, więc ja sobie teraz zrobię i wam pokażę, jak ja to jem, żebyście mieli smaka. A teraz są świeże truskawki, więc polecam. Dzisiaj byłem, słuchajcie, pod Intermarszem i była taka pani, bo mamy <laughs> pod Lidlem za 12 zł, nie? Ja mówię, o, za 9 zł te truskaweczki pod Intermarszem? Co tak tanio, co tak tanio, z traktora wypadły. A pani mówi, nie, miałam te za 12, ale te są takie gorsze, to za 9 opchnąłem.
Pod Biedrą za 9,90.
O, moja mama pod Biedrą za 9,90 kupiła. Patrzcie, jaki to jest. A u was po ile chodzą truskawki, tak z ciekawości? Ale powiem wam, że mam do was takie pytanie. Szczere pytanie od serca. Powiedzcie mi, jak często wy ochraniacze pierzecie? Bo to jest dla mnie zawsze zagadka. Bo powiem wam, co ja jadę na zawody, to zapach tych ochraniaczy leżących to mógłby zabić. Zabić smoka, zabić konia. Więc piszcie w komentarzu, niech się pochwalcie się po prostu, jak często pierzecie swoje ochraniacze. Bo ja wam powiem, że zacząłem je prać raz w tygodniu i jest pięknie. Jak jest, Karolina?
Hardo.
<laughs> Wymagają prania?
Nie.
No i powiem wam, że to jest piękna sprawa sobie tak wieczorkiem siąść z takim wielkim garem truskawek i odżywki. Ja to jestem w ogóle fanem, jestem chyba uzależniony od truskawek w sezonie. I sobie popatrzeć na piękny jard z balkonu. A Karolina sobie w tym czasie już montuje ten film, który wy właśnie oglądacie, jak widzicie. Karolina go tu jest na montażu. Hejka! Dobra, to do zobaczenia w następnym vlogu, który będzie pewnie jutro. Jak zawsze.